Dzień dobry, Maja Małaszek, zapraszam Państwa na najnowsze wydanie Zgierskiej Przestrzeni. Nieco ponad 65 tysięcy złotych zostanie wydanych na realizację zwycięskich projektów w konkursie o mikrogranty dla mieszkańców. Wnioskodawcy mogli pozyskać od 5 do 10 tysięcy złotych na realizację pomysłu, którego celem jest poprawa warunków życia i rozwój miasta. Konkurs pokazał, że Zgierz ma bardzo młodą twarz. Po mikrogranty zgłosiło się w sumie 9 organizacji, ale pozytywną ocenę przeszło 7. Wszystkie zwycięskie projekty adresowane są do najmłodszej grupy i materializują się w nich cele polityki młodzieżowej miasta. W praktyce zwycięskie granty zostaną przeznaczone głównie na realizację wydarzeń rekreacyjnych i sportowych dla dzieci i młodzieży oraz na zakup sprzętu sportowego.
To będą m.in. turnieje sportowe, ale także warsztaty choreograficzne, baletowe na lodzie. Nie zapomnieliśmy oczywiście o niepełnosprawności. To jest też bardzo fajna sytuacja, że młodzi ludzie będą mogli poznać osoby z niepełnosprawnością, a także integrować się z nimi, poznać ich prawa. I w takiej wspólnej, myślę, warsztatowej zabawie będzie mogło to przybliżyć młodzieży całą tematykę niepełnosprawności. Będzie bardzo fajny klip, który zostanie nakręcony na terenie naszego miasta i mam nadzieję, że pokaże bardzo fajne miejsca. Do tego należy jeszcze tutaj podkreślić zajęcia z turystyki górskiej, co jest taką nowością na terenie naszego miasta.
Wszystkie 7 projektów będzie zrealizowanych do 16 kwietnia. Ich pełna lista jest dostępna w Biuletynie Informacji Publicznej. Środki na mikrogranty zostały pozyskane w ramach projektu Zgierz – Nowoczesne miasto po godzinach finansowanego w ramach programu Rozwój Lokalny. Za nami niecodzienny festiwal sztuki Albertiana. 7 lutego Zgierz, jak co roku mniej więcej o tej porze, był areną wyjątkowych przeżyć podczas regionalnych eliminacji do ogólnopolskiego 14. Festiwalu Twórczości Teatralno-Muzycznej Osób Niepełnosprawnych Intelektualnie. Był to zarazem pierwszy festiwal bez zmarłego kilka tygodni temu księdza Tadeusza Isakowicza-Zaleskiego. Na scenie w Szkole Podstawowej nr 8 zaprezentowały się zespoły i soliści z województw łódzkiego, mazowieckiego i podlaskiego. Zasłużenie tytuł zwycięzcy zgierskich eliminacji zdobyła grupa teatralna Masakra ze spektaklem Niebieska Planeta. Tytuł najlepszej solistki przyznano Sylwii Kałuży z Zespołu Szkół Specjalnych w Wieluniu. Gratulujemy wszystkim uczestnikom i ich opiekunom. Teatr dla osób niepełnosprawnych to nie tylko forma sztuki, ale również świetny sposób na rehabilitację, poznanie świata i wyrażanie siebie. Organizatorami Albertiany są Fundacja imienia Brata Alberta oraz Fundacja Anny Dymnej Mimo Wszystko. A jednym z patronów wydarzenia był prezydent miasta Zgierza.
Jeszcze nie wystygły emocje po zbiórce związanej z finałem WOŚP, a już wkrótce w Zgierzu odbędzie się kolejna zbiórka. Tym razem na rzecz trójki młodych osób będących w szczególnej sytuacji, w tym na chorującego na dystrofię mięśniową Bartka ze Zgierza oraz dwóch innych osób spoza naszego miasta, Piotra i Idy. W niedzielę 25 lutego o godzinie 17 w wielofunkcyjnej hali Mosir odbędzie się charytatywny mecz hokejowy dziennikarze TVN24 kontra hokejowa reprezentacja artystów polskich. Na lodzie rywalizować będą m.in. po stronie dziennikarzy Dariusz Łapiński czy Mikołaj Pytel, a po stronie artystów Jan Kliment, Antek Smykiewicz i Tomasz Olbratowski.
Pomagać można na wiele sposobów, nie tylko w formie zbiórek, nie tylko organizacji koncertów, co często ma miejsce w naszym mieście. Świeżo po WOŚP, ale z otwartymi sercami, mam nadzieję, mam okazję wszystkich Państwa serdecznie zaprosić na mecz charytatywny 25 lutego, który będzie między gwiazdami TVN24 i artystami na lodowisku Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, gdzie mam nadzieję otworzymy nasze serca dla trzech potrzebujących młodych osób, w tym przede wszystkim naszego Bartka ze Zgierza.
Dodajmy, że już teraz można online powalczyć o fanty, takie jak piłka z podpisem Jerzego Dudka, płyty Cleo, Dody, Dawida Kwiatkowskiego, Enej czy Phil. O tym, kto wejdzie w ich posiadanie, dowiemy się w przerwie meczu. O tym, że wielu zgierzan lubi robić zdjęcia w przestrzeni miasta, wiadomo dzięki istniejącej od 3 lat facebookowej grupie Foto Zgierz. Zapisało się do niej prawie 5000 osób, z czego kilkanaście systematycznie każdego dnia uzupełnia zasoby na grupie. Teraz pojawia się szansa udziału w tradycyjnej wystawie, której wernisaż zaplanowany jest na 15 marca w Galerii Starego Młyna. Do wystawienia prac zaproszeni są wszyscy pełnoletni fotograficy, którzy dokumentują zmiany, jakie zachodzą w mieście w ostatnich latach. Kuratorem wystawy został jeden z najbardziej znanych fotografików dokumentalistów Lech Baczyński.
Zdjęcia muszą przemawiać do ludzi. Niezależnie od tego, co jest na zdjęciu, czy to jest budynek, czy to jest drzewo, czy to jest zwierzę, czy człowiek. I tej formy zdjęć oczekujemy, żeby pokazywały, co w Zgierzu się zmienia. Zmienia się dużo, ale pamiętajmy o tym, żeby nie robić pocztówek, czyli dokumentu, ale żeby robić zdjęcie, żeby to zdjęcie żyło, żeby na tym zdjęciu pojawili się ludzie, nie tylko budynek.
Na wystawie obejrzymy 60 prac, część z nich wybiorą internauci. Termin zgłoszeń mija 25 lutego. Regulamin i szczegółowe informacje dostępne są na stronach internetowych www.miasto.zgierz.pl.
Jednym z postulatów młodych mieszkańców jest poprawa dostępu do źródeł informacji o tym, co dzieje się w mieście. Czasopismo Cebula, które regularnie powstaje w Miejskim Ośrodku Kultury Stary Młyn, jest, jak się okazuje, całkiem skutecznym kanałem przepływu informacji wśród młodych mieszkańców Zgierza. To pismo dla młodzieży, o młodzieży i tworzone przez zgierską młodzież. Kolejne wydania, realizowane pod czujnym okiem instruktorki MOK Anny Perek, podejmują bieżące tematy, którymi żyje najmłodsza część społeczeństwa.
Bo ja na przykład nie rozumiem kompletnie, o co w tym chodzi. I jest na pewno wielu ludzi takich jak ja.
Zapytaliśmy młodych redaktorów, czy w dobie nie najwyższego poziomu czytelnictwa tradycyjna gazeta w ogóle może być dobrym źródłem informacji.
Jeżeli chodzi o to, jak młodzież się komunikuje z młodzieżą, no to myślę, że internet przede wszystkim jest w tym pomocny, ale my na przykład jako gazeta też mamy jakąś tam siłę sprawczą nad tym, ze względu na to, że zdarzało się, że my pisaliśmy artykuły na przykład o nałogach wśród młodzieży albo innych takich ważnych sprawach, które warto poruszyć, tematy, które po prostu wypadają, żeby się o tym mówiło. Więc uważam, że jest to potrzebne i jest to jak najbardziej dobrym sposobem na komunikację.
Cebula pozostaje otwarta na adeptów dziennikarstwa. Na spotkaniach redakcyjnych jest nie tylko kreatywnie, ale i całkiem zabawnie.
Że to byłby dobry pomysł na to miło Nie
Nie poznać, tak.
Chętną młodzież odsyłamy do Starego Młyna po szczegóły dotyczące współpracy, ale też po kolejne wydania czasopisma. Na koniec, jak zwykle, szybki skok w szeroko rozumianą kulturę. Zaczynamy od wizyty w Galerii Starego Młyna, gdzie właśnie rozpoczęła się kocia wystawa Kwadratura Kota autorstwa Anny Kopeć-Twardowskiej, która oprócz tego, że pięknie maluje, to również regularnie pisze zabawne felietony do lokalnego miesięcznika Zgierz Moja Przestrzeń. Głównymi bohaterami wystawy są oczywiście koty, ale to nie wszystko. Artystka projektuje również wiklinowe meble, które realizowano w Muzeum Plecionkarstwa w Nowym Tomyślu. Zwiedzający mogą obejrzeć ich projekty wyraźnie inspirowane kocim światem. Do corocznego Święta Pań zostało jeszcze trochę czasu, ale już teraz warto sprawdzić wyjątkowo bogaty program wydarzeń, które szykują miejskie jednostki z okazji przypadającego 8 marca Międzynarodowego Dnia Kobiet.
Ponieważ dla nas świętowanie 8 marca podczas jednego dnia to było za mało, więc w tym roku w Zgierzu od 4 do 10 marca cały cykl wydarzeń kulturalnych, sportowych, artystycznych, na które będziemy zapraszać nie tylko w MOK-u, ale również w pozostałych jednostkach miasta. Między innymi bardzo serdecznie zapraszamy 9 marca na cykl trzech paneli dyskusyjnych, które są organizowane razem z Wysokimi Obcasami. Kobiety wiedzą, co robią. Jak zwykle ciekawe panelistki i bardzo ciekawe rozmowy.
I na koniec zaproszenie do kina. Od razu zdradzamy, że będzie ciekawie.
Najbliższe nowości w kinie to przede wszystkim Anatomia upadku. Świetny film Sandrą Hiller, nominowany w 5 kategoriach do Oscara, w tym za najlepszy film. Gramy już przedpremierowo. Oprócz tego długo wyczekiwana już od ubiegłego roku Duna, część druga. W najbliższym czasie zapraszamy też naszych widzów na alternatywne kino, czyli teatr na wielkim ekranie, dwie retransmisje dwóch spektakli, świetnych spektakli. Pierwszy to Fleabag, który już dobrze mogą widzowie znać z innych kin, ale też premierowo Wanie, czyli Wujaszka Wanie w nietypowej wersji na podstawie Antoniego Czechowa. Te dwa spektakle również niebawem w kinie w Starym Młynie.
Na dziś to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu.